Ciąg dalszy przygotowania danych do obliczenia tego silosu. Zaglądamy mu do środka. No i proszę Państwa, jak widzimy, ścianka jest zielona, a dno jest żółte. <clears throat> Jeżeli my tu chcemy założyć obciążenie hydrostatyczne, to bardzo ważna sprawa jest koloru. Żebyśmy nie robili dziwnych cudów, zmieńmy sobie kolor podstawy na zielony z góry i wtedy będziemy mieli spójność koloru w środku. Elementy, zmień stronę, wybieramy płaszczyznę i proszę Państwa, mamy w tym momencie spójność kolorów w środku i będzie nam łatwo zadać obciążenie hydrostatyczne. Aby to zadać, musimy najpierw założyć podparcie. Wybieramy podłoże, winklerowskie, dodajemy sztywność styczną, abyśmy nie mieli problemu z rozwiązaniem. Podłoże ma być przyłożone do strony żółtej. No wszystko się zgadza. W takim razie wybieramy tą płaszczyzną. Teraz możemy przejść do obciążeń. No oczywiście obowiązkowo ciężar własny. I kolejny schemat, ciśnienie, ale wybieramy sobie, wciskamy przycisk M i wybieramy obciążenie hydrostatyczne. Ciężar właściwy, no niech będzie dziesięć, wysokość współrzędna, współrzędna lustra cieczy. No więc załóżmy, że nie jest wypełniony do końca. Mokra strona będzie zielona. I teraz, proszę Państwa, mamy założyć co, tylko że dobrze byłoby, jakbyśmy go to tak pokazali. A dlaczego, to zaraz się okaże. I łapię, proszę Państwa, wszystkie elementy. Gdyby poziom lustra był niżej, to program by automatycznie sprawdził, do jakiego poziomu są mokre elementy i tylko tam założył obciążenie. No tu akurat mieliśmy zgodność. No jest pewien problem, proszę Państwa, bo takie zadanie spowodowało, że nam się tutaj pojawiło obciążenie poza naszym zbiornikiem. Musimy je skorygować. No więc wybieramy fragment, płaszczyzna, zostaw, X Y, no i tu ciśnienie usuń, wybrane. No i proszę Państwa, to tu niestety, ale musimy to pracowicie dziergać.
Tak długo, aż w końcu wyczyścimy. Może pominiemy sobie ten dosyć żmudny etap. I chciałbym jeszcze tutaj pokazać jedną rzecz, mianowicie sprawa związana, czy to ciśnienie naprawdę działa na zewnątrz. Wybieramy wektory. Proszę zwrócić uwagę. Wektory wskazują nam, że nasza ciecz rzeczywiście działa na zewnątrz i działa również na dno na zewnątrz. Gdybyśmy nie zmienili koloru dna, to proszę Państwa, oddziaływanie tej cieczy na dno byłoby dokładnie odwrotne, czyli do góry. No i to właściwie mamy przygotowania. Zapraszam na trzeci odcinek tego serialu o silosie poświęcony wymiarowaniu.